Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony domodominik 2012 i witam was w kolejnym odcinku z kariery GKS-em Katowice na Polish League Patchu 2021. No i dzisiaj przejdziemy sobie do dalszej części oczywiście naszego drugoligowego sezonu, pierwszoligowego, przepraszam, sezonu. No i jeśli chodzi o ten dzisiejszy odcinek, to naprawdę czeka nas parę ciekawych rzeczy, bo spotkamy się chociażby z dwoma spadkowiczami z Ekstraklasy, czyli spotkamy się z Górnikiem Zabrze na wyjeździe oraz u siebie z Podbeskidziem Bielsko-Biała. Oprócz tego jeszcze wyjazd do Pogoni Siedlce, to jest to, co nas czeka w tym najbliższym miesiącu, więc trzy spotkania, dwa z nich na pewno bardzo ciekawe. Pogoń Siedlce to za to jest beniaminek pierwszej ligi, bowiem awansowali, tak samo jak my, więc trochę tutaj będzie się działo. Mamy paru zawodników, których raporty są dostępne i są to naprawdę zawodnicy ciekawi, jak chociażby Zawistowski czy ten drugi kolega, który tam przed chwilą nam się pokazał. Mamy informację, że koniec ostatniego dnia okienka transferowego jest to oczywiście dzień, który ja sobie gdzieś tam przesymulowałem. No a teraz lecimy sobie już dalej i co my tutaj mamy? Mamy raporty dotyczące kolejnych zawodników. Tym razem są to zawodnicy trochę mniej interesujący z tego, co widzę. No ale jest Młyński chociażby. Młyński, który szczerze mówiąc wygląda słabo dość, więc myślałem, że będzie lepiej wyglądał, no ale dobra. No i Dominik Sokół. Tutaj całkiem przyzwoita ocena, go można dodać, natomiast Mateusz Broda chce porozmawiać o wynagrodzeniu. Jak widać, już go nie zadowala ta jego aktualna pensja, on chciałby tutaj dostać podwyżkę, więc oczywiście porozmawiamy z Mateuszem o tym. Tutaj on się znajduje, 2000 euro chce zarabiać i taką kwotę jestem w stanie mu zaoferować. Oczywiście damy mu ważnego zawodnika, no bo jego rola w drużynie się znacząco zwiększyła od czasu jego ostatniego kontraktu. No i trzeba to też właśnie na nowej umowie odzwierciedlić, żeby tutaj nie było żadnych problemów następnie z Mateuszem po prostu i z jego chęcią do gry w naszej drużynie. No i Mateusz dodatkowo zachęcony tym początkiem rozmów kontraktowych rozwija się o kolejny punkt overalla i wskakuje na 65, a my w tym momencie już przechodzimy do spotkania z Górnikiem Zabrze. Mamy tutaj jeszcze raporty, Nabilan Kur chociażby, można go do listy życzeń dodać. Raport oprócz tego z nowymi zawodnikami. Paru z nich sobie można zeskautować, jakiś zawodnik nawet Wieczystej Kraków się nam tutaj się zapodział <laughs> w tym raporcie. Sam Van Huffel, ciekawy zawodnik ze Stomila Olsztyn, Stomilu Olsztyn, przepraszam. Czarek Miszta, który jest na wypożyczeniu w Chełmiance Chełm, bodajże Chełm, więc też ciekawie. Omar Santana, były piłkarz Miedzi Legnica, czy Jan Wlasko, były piłkarz z Zagłębia Lubin, to są zawodnicy kolejni, których sobie sprawdzimy.
Bardzo dużo tych nowych zawodników w tym raporcie. Mikołaj Gabor, Puszcza Niepołomice, ich sobie sprawdzimy. Broda przyjmuje ofertę kontraktu, a my mamy raporty dotyczące chociażby Iwo Kaczmarskiego, którego oczywiście sobie do listy życzeń dodamy, 17-latka. No i Waldka Sobotę, ale Soboty nie chcę raczej, nie będziemy go ruszać już ze Śląska Wrocław. On tam przyszedł chyba pod kątem końca kariery i tam też go zostawimy. A my już przechodzimy do tego meczu z Górnikiem Zabrze. Jeśli chodzi o nasz skład, to w bramce Kamenar, dalej Wojciechowski zostanie, na środku obrony Dejmek z Brodą tym razem, taki duet, a na lewej oczywiście Mariusz Sławek. Dalej damy tutaj Wanię Markowicia, no bo Bogdanow ma to 65, no i tak jakoś bardziej mnie przekonuje Markowicz, bo jest młodszy chociażby dlatego. Na prawej stronie damy Kościelniaka, Bargiel na ofensywnej pomocy, na lewej wystąpi Błąd, bo on jest w dobrej formie, a Kosecki jest w formie słabszej. No i z przodu Kozłowski z Wolsztyńskim, niech tak to zostanie, na ławce sobie wyląduje Szwedzik. Na ławce także znajdzie się Mariusz Malec. No i zobaczymy, czy chłopaki będą sobie w stanie poradzić. Po porażce z Wartą Poznań jesteśmy. Jeśli się nie mylę, czy się mylę? Zajmę tutaj szybko. Porażka, tak jest, więc mamy remis i porażkę, więc mamy punkt po tych pierwszych dwóch kolejkach. No teraz nie będzie dużo łatwiej, no bo gramy z Górnikiem Zabrze, a potem gramy z Podbeskidziem, więc kolejni dwaj spadkowicze, więc będzie naprawdę ciężko, ale ja wierzę w naszą drużynę, wierzę w to, że będziemy w stanie się tutaj z jak najlepszej strony pokazać. Na razie Markowicz z żółtą kartką, także z żółtą kartką Wiśniewski po stronie Zabrzan, no i do przerwy nic innego się niestety nie zadziało. Ale już teraz Kalit daje prowadzenie Górnikowi i to nie wygląda dobrze, ale Wojciechowski daje remis, na razie jest obiecująco i czy jeszcze coś się stanie? Nie, nic już się nie stało. Tak więc remisujemy 1-1. No i to jest, trzeba przyznać, całkiem niezły wynik, jak na spotkanie z zespołem z Zabrza, jednak jest to chyba najmocniejsza drużyna, personalnie przynajmniej w pierwszej lidze, więc remis z nimi jest naprawdę niezłym wynikiem. Brawo tutaj dla Zbyszka. Jeśli chodzi o zmiany, to pojawi się Lisowski, Kosecki, Bogdanow i Szwedzik za Kościelniaka, Błąda, Bargiela i Wolsztyńskiego, więc naprawdę dużo, dużo, dużo zmian. Dalej niestety nie rozwikłałem tego problemu, czemu to się tak przycina, bo jak wiecie, przez całą karierę Widzewem, przez cały pierwszy sezon kariery GKS-em nie było tego problemu. No muszę gdzieś tutaj posiedzieć w ustawieniach prawdopodobnie OBS-a, no i zobaczyć po prostu, o co tutaj chodzi i czemu to się tak zrobiło. No ale myślę, że jakoś to sobie ogarniemy. W sprawie mojego czasu na boisku Michał Kołodziejski chciałby grać częściej. No dobra, możemy się nad tym zastanowić, natomiast fakt jest taki, że Michał jest ostatnim obrońcą w naszej hierarchii stoperów, więc no on akurat na swoje szanse gry musi czekać. No i raczej tutaj nie będzie mógł wysyłać nam żądań. No bo jeśli będzie takie żądania za duże wysyłał, no to po prostu możemy go sobie wymienić na kogoś innego. To nie jest tutaj postacią nie do wymiany w tej naszej drużynie.
Mamy paru kolejnych zawodników, Petar Mamić chociażby, czyli zawodnik aktualnie w Rakowie, ale mu się kończy kontrakt za 10 miesięcy i pod tym względem jest to na pewno ciekawa kandydatura na lewą obronę. Sam Van Huffel, który również wygląda bardzo, bardzo dobrze, więc go sobie także do listy życzeń dodamy. Można sobie zeskautować Tomasza Loskę czy Mariusza Idzika. Idzik to, o ile się nie mylę, bardzo dobrze się spisuje aktualnie w rzeczywistości. Gdzieś tam po jakichś problemach zdrowotnych czy czymś takim, ponoć bardzo dobrze gra teraz w drużynie właśnie Ruchu Chorzów w trzeciej lidze. No i więc zobaczymy, jak się prezentuje w FIFA. No a teraz przejdziemy do spotkania z Podbeskidziem. Podbeskidzie znajduje się po tych pierwszych trzech kolejkach na pozycji siódmej, mając 5 punktów w tych meczach, więc jeszcze bez porażki? Tak jest, jeszcze bez porażki. Mają zwycięstwo i dwa remisy. Tak więc zobaczymy, jak my będziemy w stanie się im przeciwstawić. Bogdanow w dobrej formie, więc damy Bogdanowa do składu. Urosła mu tutaj dyspozycja. Szwedzik także jest w dobrej formie, więc damy go tym razem za Kozłowskiego. No i zobaczymy, jak to zadziała, czy to nam w jakiś sposób pomoże i czy teraz może będziemy w stanie w końcu odnieść nasze pierwsze zwycięstwo. Pierwsze zwycięstwo na boiskach Fortuna pierwszej ligi. Tak jak mówiłem, kolejny spadkowicz, ale zaczyna się tu dla nas bardzo dobrze. Dominik Kościelniak już w 9. minucie dał nam prowadzenie po bramce z rzutu karnego. No i do przerwy utrzymujemy się na tym prowadzeniu, więc wygląda to bardzo obiecująco. Zmiany po stronie Podbeskidzia, zmiany także u nas. Pojawił się Kozłowski, no i niestety Miakuszko doprowadza do remisu, ale błąd daje nam prowadzenie już parę minut później. No i to się w taki sposób utrzymuje, tak więc mamy swoje pierwsze zwycięstwo na zapleczu Ekstraklasy. Kościelniak i błąd z bramkami, z ławki weszli Lisowski oraz Kozłowski. No i jestem, trzeba przyznać, bardzo zadowolony. Mamy prawo być bardzo zadowoleni z tego wyniku. Wygrywamy po raz pierwszy na poziomie Fortuna pierwszej ligi i to z nie byle kim, bo wygrywamy z Góralami. Tak więc jedną z drużyn, która na pewno będzie się biła tutaj o awans, no bo oni dopiero co spadli z Ekstraklasy. No i to pokazuje, że my też wcale w tej walce o awans nie jesteśmy skazani na porażkę, bo remis z Zabrzem, remis z Arką, co prawda była porażka z Wartą Poznań, ale zwycięstwo z Podbeskidziem, to naprawdę są wyniki bardzo, bardzo obiecujące. A my mamy kolejne raporty dotyczące paru zawodników. No i niektórzy z nich, jak Skirtladze chociażby, są naprawdę bardzo ciekawi, bardzo, bardzo mnie tutaj interesują. Jasmin Burić, no to ciekawe, że jest bez klubu Jasmin. Zapomniałem w ogóle o jego istnieniu, szczerze mówiąc. No a to przecież bardzo uznany na polskim rynku golkiper. Dobra, usunęliśmy sobie wszystkie już niepotrzebne raporty, usuniemy sobie też wszystko niepotrzebne z archiwum. No i przechodzimy do tego ostatniego meczu w tym odcinku, tak więc meczu z Pogonią Siedlce. Jeśli chodzi o nasz skład, dodamy sobie Albo nie, dobra, zostawimy to tak, jak to wygląda, no bo wygraliśmy to poprzednie spotkanie. Tak więc nie ma co tutaj zmieniać, trzeba im zaufać, no i mam nadzieję, że będą w stanie wygrać po raz kolejny bez zwycięstwa w poprzednich trzech kolejkach Pogoń Siedlce, więc nie jest to zespół w formie genialnej, no bo tak jak mówię, też jest to Beniaminek, natomiast niestety zaczęło się to od bramki dla Pogoni strzelonej przez Rozkroła, bodajże tak to się czyta. No i do przerwy się wynik zmienia, bowiem Rafał Wolsztyński, nie, Łukasz Wolsztyński dał nam wyrównanie 1-1. Bardzo, bardzo fajnie. Może jeszcze uda nam to się przechylić na naszą korzyść. Wszedł chociażby Kosecki. No i właśnie Kuba Kosecki daje nam to prowadzenie. Dobry nos trenera. Dobrze zobaczyłem, że akurat na niego zwróciłem uwagę po jego wejściu na boisko, no bo Kuba wszedł za Adriana Błąda, no i dał nam to prowadzenie, dał nam to zwycięstwo w 89 minucie tego spotkania. Tak więc notujemy po raz kolejny 3 punkty. No i trzeba przyznać, że ten odcinek kończymy w na pewno dużo lepszych humorach, niż go zaczynaliśmy. No bo kończymy ten odcinek na 6. pozycji, tak więc w strefie barażowej liderem jest ŁKS Łódź, który na razie bez porażki, 4 zwycięstwa, 1 remis. Druga jest Olimpia Grudziądz, tak więc również Beniaminek, tutaj bardzo dobrze się spisują z Grudziądzanie, chyba tak się mówi. Trzeci jest Widzew, czwarty jest Górnik Zabrze, piąty jest Podbeskidzie, no i na szóstym miejscu jesteśmy właśnie my. No a mierzyliśmy się w tym odcinku właśnie z tym Górnikiem Zabrze i Podbeskidziem, więc to pokazuje, że naprawdę jesteśmy sobie w stanie bardzo dobrze radzić z zespołami z ligowej czołówki i to jest bardzo pozytywna informacja. <clears throat> Jest to też bez wątpienia wiadomość, która pozwala nam jak najbardziej wierzyć w to, że my jesteśmy w stanie zrobić podwójny awans, czyli dwa lata z rzędu awansować wyżej i wyżej i w 2 lata spiąć się do ekstraklasy. To jest bez wątpienia coś, co leży jak najbardziej w zakresie naszych możliwości. No a w następnym odcinku trochę więcej spotkań, nawet dużo, dużo więcej, bo to będzie aż 5 meczów. No i zagramy u siebie z Olimpią Grudziądz, na wyjeździe z ŁKS-em, więc dwa bardzo ciężkie spotkania. Następnie Stomil Olsztyn, Chrobry Głogów oraz Odra Opole, więc potem zrobi się troszeczkę łatwiej, natomiast sam początek tego miesiąca, czyli spotkanie z Olimpią Grudziądz, no i ŁKS-em, to będą dwa bardzo ciężkie mecze, bo to jest na ten moment lider oraz wicelider naszej ligi. Tak więc co, jeśli wam się podobało, to zapraszam do łapkowania w górę, do subskrybowania tego kanału, do zaznaczenia dzwoneczka, aby nic was nie ominęło. No i do zobaczenia już prawdopodobnie w następnym tygodniu, albo może jeszcze w weekend, zależy jak to będzie się wszystko układało. No i cześć!